Dobry wieczór, witam Państwa i mam nadzieję, że będziecie chcieli z nami zostać przez najbliższe pół godziny. A w dzisiejszym programie między innymi o sukcesie jeleniogórskiej policji, której udało się zatrzymać chyba najgroźniejszego bandytę z Dolnego Śląska, Zbigniewa Nowaka. O tym za chwilę, natomiast teraz chciałbym powrócić do programu sprzed tygodnia. Otóż wtedy poinformowałem Państwa, że dzięki Waszym telefonom udało się zatrzymać zabójcę pani doktor Radeckiej z Gdańska. Po tym programie dostałem faks od męża zamordowanej. Oto jego fragmenty. Jestem głęboko przekonany, iż bez pomocy pana programu nie byłoby możliwe ujęcie zabójcy, gdyż postępowanie policyjno-prokuratorskie zostało zakończone i sprawa umorzona. Moim zdaniem opracowywany przez państwa program stanowi olbrzymią szansę na ustalenie sprawców podobnych zdarzeń oraz stwarza możliwość, aby zwykli ludzie, którzy nie dali się zastraszyć bandytom, mogli pomóc policji w prowadzonych dochodzeniach, co z pewnością będzie skutkowało poczuciem zwiększonego bezpieczeństwa. Przekazuję jeszcze raz wyrazy wdzięczności za okazaną pomoc wraz z życzeniami dalszej działalności dla naszego wspólnego bezpieczeństwa. Ja serdecznie dziękuję panu Markowi Radeckiemu za ten faks. No i stanowi on taki bodziec dla działania naszej ekipy programu 997, że to, co robimy, ma sens i pomaga w wielu sytuacjach. Mam nadzieję, że dzisiaj Państwo też nam pomogą w sprawach, które będziemy prezentować, a tradycyjnie przypomnę nasz numer telefonu w Łodzi, kierunek 042 6300 600 i przypomnę nasze prośby z poprzedniego programu.
Przedstawiliśmy Państwu sprawę zabójstwa Joanny S. z Tarnobrzega, zastrzelonej w maju 1995 roku. Kobieta ta jakiś czas przebywała we Francji. Prosiliśmy Państwa o informację w tej sprawie. Prosiliśmy też o informację o jej koleżance, Ukraińce Lubie Dawidenko i mężczyźnie, który sprowadził Joannę do Francji o imieniu Zbigniew.
No to dobrze, to ja później. Proszę Państwa, zgodnie z zapowiedzią chciałbym teraz przejść do sprawy zatrzymanego Zbigniewa Nowaka. Przypomnę, że ten mężczyzna był poszukiwany już dwukrotnie poprzez nasz program 997. Pierwszy raz na początku lat 90., kiedy to policja w Jeleniej Górze poszukiwała go za serię napadów i kradzieży. Teraz chciałbym przypomnieć fragmenty naszego programu z 92 roku.
2815 tu 1500. Na drodze dojścia nikogo nie widzę. Co u ciebie słychać? Odbiór.
Słyszę cię dobrze i u mnie też jest spokój, nic nie widzę, czekamy dalej.
Stój policja! Stój, bo strzelam!
Do wszystkich radiowozów. Nowak wymknął się z obławy. Ucieka w kierunku parku. Dysponuje bronią, może jej użyć. Zachować ostrożność.
Na początku ubiegłego roku został wreszcie rozpoznany przez policję. Wszczęto za nim pościg.
Zarządzam blokadę miasta.
Po kilkuminutowej pogoni wreszcie ujęto Zbigniewa Nowaka.
Kawa!
22 maja ubiegłego roku Zbigniewowi Nowakowi udaje się po raz kolejny uciec, tym razem z aresztu.
Po tym programie Nowak został zatrzymany i skazany na kilkanaście lat więzienia. Wydawało się, że będzie wreszcie święty spokój z tym mężczyzną, którego policja poszukiwała przez lata. Stało się jednak inaczej. Dlaczego? Przypomnę teraz fragmenty naszego programu z maja tego roku.
Policja dość długo poszukiwała Zbigniewa Nowaka. Wreszcie w 1995 roku otrzymała kolejną informację o miejscu jego ukrywania się. I tak oto udało się ponownie zatrzymać groźnego bandytę. W jego domu odnaleziono 5 pistoletów i kilka granatów.
Proszę Państwa o powstanie. Sąd ogłosi wyrok. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd rejonowy w składzie tu obecnym po rozpoznaniu sprawy pana Zbigniewa Nowaka oskarżonego z artykułu 210 paragraf 2 Kodeksu Karnego uznaje oskarżonego winnym.
W 1995 roku Zbigniew Nowak został skazany na 10 lat więzienia. Odbywał karę w zakładzie w Wołowie. Tu też w przebiegły sposób uszkodził sobie oko. Zrobił specjalną zasypkę.
0, 7, 1, 0.
Decyzją Komisji Lekarskiej 31 stycznia 1997 roku został czasowo zwolniony.
I nie wiem, czy kiedyś wróci. Wrócisz, ptaszek, wrócisz jeszcze do nas.
Oczywiście zaraz Nowak ukrył się i spotkał ze swoimi kompanami. Nie podjął leczenia i w określonym dniu nie powrócił do więzienia.
Siema, zioma! Jak tam zdrówko wasze? Piwka!
Cześć, Zbyszek.
Cześć! Zbysiu!
Popełnił w tym czasie wiele przestępstw. Między innymi najprawdopodobniej dokonał napadu na właścicieli handlowej firmy w Wałbrzychu. Państwo Sroczyńscy na obrzeżach tego miasta prowadzili niewielką hurtownię. Sroczyńscy zamknęli swoją firmę o 19:30. Samochodem udali się na osiedle Podzamcze w Wałbrzychu. Około godziny 19:50 dotarli przed blok przy ulicy Basztowej. Kiedy weszli do klatki schodowej, napadło ich kilku zamaskowanych mężczyzn. Wśród nich był Zbigniew Nowak.
Bandyci skradli 60 tysięcy złotych zapakowane w reklamówce. W lutym 1998 roku podjął się zabójstwa właściciela kantoru w Wałbrzychu, Romualda R. Było to 6 lutego 1998 roku. Jak zwykle około godziny 17 pan Romuald zamknął kantor. Wiedział o tym płatny morderca i czekał na przyszłą ofiarę na klatce schodowej domu przy ulicy Konopnickiej.
Trzymaj się!
W pierwszej chwili pan Romuald nie zorientował się, że dostał strzał w plecy, a kula przeszyła ciało na wylot w okolicach brzucha. Zbigniew Nowak pozostaje nadal nieuchwytny. Pojawia się 20 marca 1998 roku na osiedlu Podzamcze w Wałbrzychu. Tym razem jednak towarzyszą mu trzej inni kompani. Postanowili wspólnie obrobić mieszkanie właścicieli hurtowni. W tym bloku państwo Boguszowie zajmowali M4. Uchodzili za ludzi zamożnych.
No, ja zaprowadzę tylko Mateuszka i zaraz wracamy, dobrze? Tak, tak.
Było to, przypomnijmy, 20 marca 1998 roku. Kiedy pani Boguszowa opuszczała mieszkanie, bandyci byli na klatce schodowej.
Gdzie masz pieniądze?
Nie, pieniądze są w kredensie, tylko nie strzelaj.
Złoto gdzie jest? W którym kredensie?
Tylko nie strzelaj, wszystko ci oddam.
W którym kredensie?
W kredensie koło balkonu.
Po kilku minutach pani Boguszowa powraca do domu.
Jakaś blondyna.
Sądziła, że mąż nie słyszy dzwonka, gdyż jest na balkonie. Postanowiła zejść na dół, aby zatelefonować od sąsiadki. Na klatce spotkała czterech mężczyzn. W tym momencie nie sądziła, że są to bandyci, którzy napadli na jej mieszkanie.
Po tym programie otrzymałem od Państwa kilkadziesiąt telefonów i listów, w których żądali Państwo, żeby przedstawić tu lekarza czy dyrektora więzienia, który zadecydował o zwolnieniu Nowaka na leczenie w cywilnych placówkach. No my w naszym programie nie podejmujemy wątków publicystycznych, szukamy sprawców przestępstw, więc Państwo wybaczą, że takiej osoby tutaj nie zaprosiłem. Niemniej ta decyzja przysporzyła roboty policji, o czym Państwo doskonale wiedzą, i przez ponad rok kilkudziesięciu policjantów z województwa jeleniogórskiego i wałbrzyskiego szukało tego bandyty. A jak było? Niech Państwo teraz to zobaczą w naszej rekonstrukcji zdarzeń.
Cały czas Nowaka poszukiwało kilkudziesięciu policjantów z Jeleniogórskiego i Wałbrzyskiego. Bezskutecznie. W tym czasie Nowak dokonuje kolejnych przestępstw. Postrzelił kobietę, dokonał napadów na kilka sklepów. Zawsze używał broni, często miał przy sobie granaty.
To jest napad, proszę na stół!
Proszę pana, Ala, szybko dzwoń, co się pan wygłupia, szybko, Ala, dzwoń po policję! Ala, na pomoc! O, moja noga.
Złapanie Nowaka utrudniał fakt, że miał świetne kryjówki w górach, a także u kilku znajomych. Ale co gorsze, znakomicie zmieniał wygląd.
Nowak porusza się na terenie Świebodzic.
Przejrzyj tam dokładnie, bo tam niedawno był widziany, także musisz dokładnie zajrzeć, zwłaszcza między budynkami.
Ale to bliższe namiary gdzie? Ale podaj mi bliższe namiary, skąd miałeś tą informację i tak dalej.
Zbysiu, pokaż nosie, no. No nie, no ta to za jasna, weź tą brązową. O, a okulary? Nie, to tej czarnej lepiej.
Myślę, że ten kolor to chyba jest najbardziej odpowiedni. I okulary najwyżej wezmę drugie na zmianę.
Nie boisz się, że ktoś cię tutaj zobaczy, pozna?
Nie no, przecież widzisz, sama mnie z trudem rozpoznałaś. A zresztą tutaj, nad wodą, z wędką.
No faktycznie wyglądasz wcale niepodobny do siebie.
Tak powinno być.
Wreszcie jest 29 lipca 1998 roku, zalew Witoszówka w Świdnicy. Tu przypadkowo trafiono na Nowaka.
Ryby łowi.
Słuchaj, to może być on.
Wiesz, ty poczekaj, obserwuj go, ja idę do radiowozu, powiadomię starego.
Dobra, ja go pilnuję.
A broń masz?
Co ty, głupia jesteś? A kiedy ja bez broni się ruszam?
Ty, psy jadą.
Gdzie? O kurczę.
I tu też.
Nowak szybko zorientował się, że jest osaczony. Ostrzeliwał się. Policjanci nie mogli użyć broni, gdyż nad wodą było zbyt wiele przypadkowych osób.
Nie strzelaj, stój! Ludzie są!
Dopiero na skraju akwenu oddano pierwsze strzały, które trafiły Nowaka w udo. Jak już wielokrotnie się zdarzało, Nowakowi udało się uciec po raz kolejny. Steroryzował bronią przypadkowego kierowcę. Pomimo policyjnego pościgu Nowak rozmył się.
Kilkanaście dni później przekazano informację, że Nowak ukrywa się w jednej z kamienic Wałbrzycha. Wysłano tam duże siły policji. Po dokładnym przeszukaniu budynku okazało się, że Nowaka tam już nie było. Nowak, ranny nad Witoszówką, musiał gdzieś wylizać swoje rany. Cały czas opiekowała się nim konkubina Bożena. Ona to znalazła mu melinę u znajomego w willi w Lwówku Śląskim.
Posłuchaj, ja idę do pracy. Kiedy się zobaczymy? Uważaj na siebie.
Ty się o mnie nie bój, ja panuję nad sytuacją. Wiem, co robię.
No ale te drzwi chociaż zamykaj, żeby...
Spokojna główeczka, ja tu panuję nad sytuacją.
Sądzono, że policja tu go nie znajdzie. Jednak jeden z policyjnych informatorów doniósł, że Nowak jest chyba w willi w Lwówku. Policja potwierdziła tę informację. Zgromadzono duże siły, około 50 policjantów.
Zbysiu, dzisiaj znowu cię pokazywali w telewizji.
Wiem, widziałem to już któryś raz kolejny.
Zbychu, psy! O Boże.
Akcję przeprowadzono w poniedziałek, 31 sierpnia.
Panowie, co wy tu robicie? Co to jest, no? Co to jest? To jest prawie, proszę wyjść stąd!
Kuchnia czysta.
No co jest? No jak tak można, no? Na spokojnych ludzi nachodzić. No wyjdźcie stąd!
Nowak był tak zaskoczony, że bodaj pierwszy raz nie użył broni.
Nie tak mocno boli! Wstawaj! Wstawaj! Boli, mówię! Puść!
Siadaj.
To autentyczne zdjęcia prezentujące prawdziwego Zbigniewa Nowaka tuż po zatrzymaniu.
Właściwie telewidzowie mogą zadać pytanie Państwu, mówię o policji, jak to się stało, że przez prawie rok przy użyciu takich sił i środków nie można było zatrzymać Nowaka?
Można by tak przypuszczać, że tak było, natomiast fakty są nieco inne, ponieważ przebrania, które zostały zatrzymane przy Zbigniewu Nowaku, świadczą o jego charakteryzacji i wtapianiu się w ten tłum, mianowicie kilka peruk, różnego rodzaju przebrania, parasolki i tym podobne.
A może was przestraszyły głównie te granaty, które podobno przy sobie nosił, baliście się do niego podejść?
Prawda jest taka, że akurat Zbigniew Nowak bardzo dobrze się potrafi ukryć i to było główną przyczyną tak długiego okresu poszukiwań. Tym niemniej jednak informacje, które docierały do policji, dały w ostateczności swój sukces.
Nowak to jedna karta już zamkniętej stronicy w książce, natomiast pojawiły się nowe strony, o czym Państwo pewnie wiedzą z mediów, a mianowicie walka gangów w województwie jeleniogórskim. Pewnie spodziewają się Państwo, że za chwilę przedstawimy materiały chociażby dotyczące wyroku wykonanego na 5 mężczyznach i innych zdarzeniach, które miały miejsce w Jeleniogórskim, bo zastrzelono tam czy też zabito już kilkanaście osób. Na razie policja i prokuratura nie zwracała się do nas z prośbą o takie publikacje. Natomiast myślę, że sprawa, którą teraz Państwu przedstawię, jest na pewien sposób odpryskiem wojny gangów w województwie jeleniogórskim.
Jelenia Góra. Tu w centrum miasta, obok rynku, przy ulicy Grodzkiej, położony jest hotel Baron. Wydarzenia, które przedstawiamy, miały miejsce 28 lipca 1998 roku. Pod hotel podjechał jeden z mieszkańców Jeleniej Góry. Wszedł do hotelowej restauracji. Chwilę później pojawiają się kolejni mężczyźni, mieszkańcy Jeleniej Góry. Byli umówieni ze znajomym, który przyjechał wcześniej. Nie chcieli z nim jednak rozmawiać wewnątrz. Wszyscy wychodzą przed hotel Baron, aby tu omówić jakąś sprawę. Przypomnijmy, jest około godziny 12:10 28 lipca 1998 roku.
No, cześć.
No czym przyjechałeś w końcu?
No autobusem, no, nie miałem czym, no. To się śmiejecie, no.
Daj, <laughs> daj spokój.
No, my się umawialiśmy, to czym mogłem, to przyjechałem, no.
No dobra, słuchaj, to jak będzie z tym, nie? Bo wiesz, nie chciałem za bardzo zadymy w lokalu robić, nie?
Ja rozumiem, też nie jest łatwo interesów przy obcych.
No bo wiesz, to mam takie oświadczenie, nie? To było najlepsze, wiesz?
To wy to sobie gadu gadu, podpiszcie, znaczy napiszcie oświadczenie, a tu jestem głodny, pójdę coś sobie zjeść w rynek.
Dobra, słuchaj, jeszcze dla mnie weź jedną jajecznicę, dobra?
Dobra.
No, zaraz tam dojdziemy.
No dobra. To słuchaj, jak będzie z tym, to co, może podpiszesz, co?
Słuchaj, Nie chcę mieć problemów, później ktoś będzie miał do mnie pretensje, będzie mnie ciągał.
Ale słuchaj, tu nikt nie może mieć do ciebie pretensji, masz wszystko czarno na białym, elegancko to podpiszesz i będzie grało.
Robię to tylko dla ciebie, jako przysługę.
Słuchaj, w tym miejscu, nie? Widzisz.
Kiedy mężczyźni rozmawiali, nadjechał czarny Volkswagen Golf 2 na niemieckich numerach rejestracyjnych ZIG 22.
Tutaj, nie?
Wolno
Uwaga, panowie, ma broń.
Mężczyzna oddał kilka strzałów i odjechał w kierunku placu Kardynała Wyszyńskiego, dalej w kierunku ulicy Sobieskiego, a więc wyjazdu z Jeleniej Góry w kierunku Zgorzelca i Szklarskiej Poręby. Mężczyzna, którego poszukujemy, miał od 25 do 40 lat. Ciemną karnację skóry, spod czapki wystawały mu czarne włosy, robiące wrażenie ulizanych. Ubrany był w kurtkę skórzaną, ciemny brąz z kołnierzem stójką. Wszyscy trzej mężczyźni byli ciężko ranni. Jednego z nich do szpitala zabrali koledzy, widząc całe zdarzenie z parkingu naprzeciw hotelu. Po chwili zjawiło się pogotowie. Pomimo ciężkich ran mężczyźni przeżyli. Nie ma wątpliwości co do tego, że mieli zginąć na miejscu.
Oj. No daj, a.
Jak to jest z tą wojną gangów? Czy tak jak pisze prasa ogólnopolska, że jest to wojna gangów między Pruszkowem, Gdańskiem a Szczecinem, czy to są też rozgrywki lokalnych, mniejszych waszych grup działających no, w tym waszym worku jeleniogórskim, gdzie jest parę granic do robienia dobrego przemytu?
Faktem jest, że granica powoduje różnego rodzaju dziwne zachowania się osób. W tym przypadku akurat również dochodzi do takich starć pomiędzy różnymi grupami. Oczywiście są tu dwie grupy i strefy wpływów, ja to nazywam w systemie policyjnym, natomiast trzy bezpośrednio związane z innymi gangami typu Pruszków czy Gdańsk, na dzień dzisiejszy nie potrafimy odpowiedzieć na to pytanie.
Przypomnijmy portret pamięciowy osobnika, który strzelał pod hotelem Baron w Jeleniej Górze.
Mężczyzna, którego poszukujemy, miał od 25 do 40 lat. Ciemną karnację skóry, spod czapki wystawały mu czarne włosy, robiące wrażenie ulizanych. Ubrany był w kurtkę skórzaną, ciemny brąz z kołnierzem stójką. Poszukiwany postrzelił trzech mężczyzn przed hotelem Baron w Jeleniej Górze 28 lipca 1998 roku.
Co możemy dodać jeszcze w tej sprawie?
No oczywiście najważniejszym nurtem i tematem śledztwa jest to, aby ujawnić osobę, która w tymże właśnie dniu strzelała z auta.
Tak zwany Golf dwójka, mówiąc popularnie. Możemy przypomnieć numery rejestracyjne? Niepełne, co prawda, udało wam się ustalić.
Jest to numer niemiecki ZI-G-22. Jest to numer niepełny. Rejestracja by wskazywała, że jest to numer z Zittau.
Proszę Państwa, jeśli ktoś z Państwa może pomóc w tej sprawie, prosimy o kontakt z policją w Jeleniej Górze. Bezpłatna linia 0800 166 011. Bezpłatna linia policyjna 0800 166 011. No i my oczywiście czekamy na telefon od Państwa tu w łódzkim studiu 6300 600 6300 600, kierunek do Łodzi 042. I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. Jak zwykle liczę na Państwa pomoc i na Państwa wizytę przed telewizorami za tydzień. Dobranoc.